À l'entendre, on croirait qu'il dirige la France, mais c'est un affabulateur.
Quite the turnout this evening.
I can't remember the last time we were all together like
Must have been that business.
A co to są ci za jegomoście na złoto oświetleni? Nie wiem, nie ma żadnego opisu.
Madam.
Nie wiem, czy dlatego, że mają dużo złota, to są na złoto kolor podświetleni. Nie wiem, tu Madame Alice chyba nie ma. No i proszę, wystarczyło przekroczyć próg i akcja się sama, sama się rozkręca.
Merci. Un autre jour.
For sure the plebs would riot this afternoon.
Podążaj.
King, new taxes and not a word of concession.
Ja myślałem, pożądaj. W pierwszej chwili. A idź za Alice, to jest ta Alice, piękna dziewczyna.
Did you see what she's wearing? What do you expect? She's half savage.
Odsunąć się wszyscy, odsunąć się wszyscy. Muszę się śpieszyć i nie tracić ani jednego kroku, bo nie mogę tu przyspieszać.
She always did love the chase.
No chłopie, bo ona ci ucieknie.
You seem to have caused quite a commotion.
What can I say? You were always a bad influence.
Oh, you were a worse one.
Are you wearing one of my father's suits?
Are you wearing a dress?
Oh, don't even start. I feel like a mummy wrapped up in this thing.
Must be quite an occasion to get you so fancy.
It's not like that. Truth be told, it's a lot of ceremony and pontification. Dull as dirt.
Well, when you don't invite me to your parties, everyone suffers.
I did try, but my father was adamant.
Your father?
<laughs> Go. I'll distract them.
What? You're kicking me out?
It's complicated. I'll explain later, but for now, out the window.
Oh, no, no, no. You're not turning this into a repeat of that apple orchard.
Stop being such a baby. <laughs> I'm sure there aren't any guard dogs this time. Go! Oh my! That was at the billiard room, was it?
Co mam zrobić? Obszar zastrzeżony.
Have you seen him?
No, I've seen him sneak a few times today. Not with those looking rules. And how did they get out of the royal menagerie?
Not an antelope, an interloper. A suspicious person. Have you seen anyone like that?
No co jest, jaki problem, szefie?
Oh, that was Madame de Polignac. Her hair has a bird in it. I think she stole it from the royal menagerie.
<sighs> Please move aside so we may check this room, mademoiselle.
You'll find only me, I'm afraid.
Do góry nie można?
For the billiard room for almost an hour.
We can show you there, mademoiselle, and we'll lock the door to prevent any further misunderstanding.
Do góry nie można, no to w takim razie tylko na dół. No i co? Znowu wzrok orła. No to jak to? Wszedłem, to teraz powinienem wyjść, prawda? Nie powinni, nie powinni mi utrudniać. Jejciu, no co za trudna misja.
Could have been on party duty, but no.
Waste of time. There's nobody out here.
No chłopie, zdecyduj się, jak wreszcie chcesz stać.
Oj, żeby cię tylko nie zauważył. Nie ma tu jakiegoś otwartego okna albo balkonu? Nie ma. Jejciuniu, jestem z ciebie dumny. Jakżeś to chłopiec załatwił. Gdzieś tu tyka zegar. Dwunasta pięć. No tak, towarzystwo się bawi. A Arno tu, prawda, szaleje. Tu mnie nie zobaczy. No i dzieci jego moście. No i co? Tylko ciekawe, bo wszystkie drzwi tam widzę są pozamykane. Tutaj wyjścia też nie ma. No i gdzie ja tu się mam skryć? Jak myślicie? Za tym łóżkiem? No i co? Tutaj jest dwóch. Ciekawie jak cholera się robi, prawda? Nie uważacie?
Huh?
I co, ja mam sobie tu poradzić?
Who's even going to come out here?
Ten to one I end the night cleaning a rich man's vomit off my shoes.
No i co? Jejciu, nie jak blisko, jak blisko. Co on tam robi? Położył się? Dojada kolację? Nie, nie dojada. Uda się, czy się nie uda? Jejciuniu, co za napięcie. Co za napięcie. No i co?
What if I offer half as much? Sold.
Myślałem, że wyskoczy na, na stół Arno. I wtedy by dopiero było. Dobra, no to spróbuj wyjść. Nie, nie wracaj, chłopie, jak już idziesz, to już idziesz. Dobra, wzrok orła. No i co? Boże, kochany.
You all right, monsieur? Too much of the king's champagne?
No, ten to za dużo wypił tego szampana.
Monsieur? Monsieur de la Serre! Monsieur de la Serre! Sivert, come away! Guards! Help! Murder!
Ojej, ciuniu. Arno tak kończy?
He's killed Lord de la Serre.
Sekwencja pierwsza, pierwsza, wspomnienie trzecie, śmietanka towarzyska. A, czyli nie wdawałem się w konflikt, tak? Chociaż chciałem, takie zapędy miałem, ale się nie dało. Dobra, kontynuujemy. Osiągnięcie odblokowane. Dzieciństwo na Wersalu. No pięknie. Ładuj się, ładuj się. No widzę, że to wspomnienie zajęło mi chyba około czterdziestu minut. Tak mi się wydaje.
No!
It wasn't me! Damn me, I'm wielding the knife! Please, have mercy!
Gallia est omnis divisa in partes tres.
They're killing us! Oh God, have mercy! They're killing the prisoners in here!
That's enough of that, you degenerate!
Where am I?
In hell.
No w piekle to on nie jest, ale we więzieniu to na pewno. No i jakie zadanie będzie miał teraz nasz bohater? Uciec z tego więzienia.
Oh God! It's inhuman! The blood! So much blood!
Dobrze, oszczędzimy sobie tego dostępu do bazy danych.
Qui se ultro morti operat, facilior deperiuntur, quam qui dolorem patienter
No dobrze, baza danych, baza danych. Co ja mam zrobić? Ten jego mość mi coś powie ciekawego. Rozmowa. No dobra, no to rozmawiamy.
What are you staring at, pisspot?
<laughs> Nasz bohater się do niego tyłkiem odwrócił, a ten z nim chce rozmawiać. No to dobra, odwrócę się twarzą. Twarzą, jak mamy o czymś rozmawiać.
Don't bother me, boy.
Will no
No, odezwij się jeszcze, przemów coś.
From where I'm sitting, I could kill you seven ways. Twelve if I had a spoon.
Oj, nie bądź taki groźny.
If you snore, I'll strangle you in your sleep. That's fair warning.
Będę jak mysz.
What?
Będę jak mysz.
in bello parvis regnis magni intercedit.
Dobra, to już cała dyskusja. I co ja tu mam zrobić? Tutaj. Wyjrzyj na zewnątrz.
Not the hot irons! Please! Anything but that!
Czyli mam całą gamę zadań tutaj. Rozmawiałem, wyjrzałem. Już wyjrzeć nie mogę. Co tam jeszcze mogę? A, jeszcze jedna rozmowa ciekawa jakaś pewnie.
Welcome to your new home.
I co, to by było na tyle? Jeszcze możemy sobie porozmawiać?
You should feel honored. These days the Bastille is reserved for madmen, deviants, and traitors.
No dobrze, ciekawa myśl. Jeszcze jakaś? Że dzisiaj słońce nie świeci. Mamy deszczową pogodę.
So the question is, did you kill someone important or fuck someone important? Hmm?
No powiedz jeszcze co. Bo cię kopnę.
Not that it makes much difference now. Here we're all well and truly fucked.
Que volumus et credimus libenter,
Dobrze, jeszcze jakieś złote myśli?
ipsi.
No spokojnie, nie denerwuj się, nie rzucaj się. Czyli to była ostatnia złota myśl tego gościa. I co teraz? Tu mam drzemkę zrobić, tak? Idź spać.
Where'd you come by this, pisspot?
I'm in no mood for this. Give it back!
Take it back. If you think you can.
Take the bastard down the...
My grandmother eats harder than that. She's Belgian.
Let's go!
No, nie daj się.
Take the bastard down the...
Jaki spryciarz.
Well struck, pisspot.
I co, zęby wypadły?
See if your defense is as good.
Get the bastard!
So much effort for a broken antique.
The only broken antique in here is flapping his idiot jaw!
Say that again!
I've nothing more to say, old man.
No, załatw go.
Give me what's mine, and go back to your crazy drawings, old man.
Drawings.
These here, everywhere, scribbled like chicken scratches all over this cell. Where, where?
Come here, you little pisspot.
Get your hands off me!
Look at the wall!
What are you doing?
Concentrate. Concentrate!
What are they?
Messages from the past. I had myself thrown into half the prisons in Paris in search of these. What's your name, boy?
Arno. Arno Victor Dorian.
Dorian. <laughs> Of course. Pierre Bellec. I knew your father.
Bully for you.
He died at Versailles. I mean, what, seventy-six? seventy-seven? December, as I recall, no witnesses.
How did you...
Your father was an assassin, Arno. He gave his life fighting for the liberty of all mankind. You stick with me, you might just live long enough to join the Brotherhood. Honor your father's memory.
Listen, I'm sure your little cult is a delightful bunch, but I'm not interested. The only thing I care about is finding Elise.
Are you planning on doing that from in here? Hmm?
I to tyle? Dwa miesiące później.
Again!
Ow! What
Focus, pisspot!
the hell is going on out there?
Citizens are restless. Keep an ear open, opportunity might just come knocking soon.
That was cannon fire.
Sometimes opportunity sounds a lot like cannon fire.
Secure the prisoners!
Follow my lead.
Quick, Pisspot, before the guards come.
Prisoners up against the wall.
On whose authority?
I told you this was going to end badly. Silence! Stay back! Prisoners up against the wall. Stay back!
No i co mam zrobić?
Shouldn't have broken the law. I'll rip you to pieces!
<laughs>
Right, let's get out of this shithole.
Ale ja chciałem ich jeszcze przeszukać.
Run like you mean it! No matter what happens.
Let me out of here! Hold on, damn you! I'm coming!